Jak zorientowałaś się, że twoja rodzina traktuje cię jak bankomat? Przez lata była tą, co zawsze gotuje, sprząta i zajmuje się dziećmi podczas wszystkich rodzinnych świąt. I nawet nie narzekałam, bo myślałam, że tak wygląda miłość. Ale to konkretne spotkanie przy stole zmieniło wszystko. Tydzień wcześniej dostałam spadek po babci. 50 tysięcy złotych. Nikt nie znał dokładnej kwoty, ale plotki szły szybko i wieść się rozniosła. Zaraz potem zaczęły się telefony. Brat z płaczem, że nie spłaci kredytu, jeśli mu nie pomogę. Siostra jęczała o rozbitym aucie. Mama rzuciła mimochodem, że dach przecieka i że pewnie będzie kosztować fortunę. Pojechałam na święta z myślą, że skoro mogę pomóc, pomogę. Tylko że coś w atmosferze od razu było inne. Tata zawołał od progu. O, nasza złota córa! I od razu wszyscy rzucili się, żeby mnie przytulić. Brat poklepał po ramieniu, siostra wyszeptała. Babcia zawsze mówiła, że jesteś najlepsza. A mama nalała mi wina i powiedziała, że jestem oczkiem w głowie rodziny. Wszyscy komplementowali mój wygląd, pytali o pracę, słuchali, jakby naprawdę ich to interesowało. Coś, co nie zdarzyło się nigdy wcześniej. Czułam się potrzebna, doceniona. Ale zaraz po deserze wszystko wyszło na jaw. Siostra niby od niechcenia rzuciła, że jej naprawa auta to tylko 3000, a brat nagle sobie przypomniał, że bank chce mu zabrać dom, więc potrzebuje 8 tysięcy na już. Mama otarła łzę i powiedziała, że ekipa od dachów wyceniła robotę na 12 tysięcy. Spojrzałam na nich wszystkich i wtedy zrozumiałam. Te wszystkie komplementy, nagłe zainteresowanie to była gra. Polowanie. Przestali być rodziną, stali się drapieżnikami krążącymi nad jedyną osobą, która miała coś, czego chcieli. Lodowaty chłód przeszedł mi przez kręgosłup. Zapytałam, a więc to dlatego teraz tak mnie lubicie, bo coś dostałam? Brat się oburzył, że przecież to rodzina i że przecież zawsze się wspieramy. Siostra udawała, że nie rozumie. Ale przypomniałam im: Sara, nie odezwałaś się do mnie od pół roku. Mike, olałeś moje urodziny. Mamo, tato, kiedy ostatnio zapytaliście, jak się czuję, nie chcąc ode mnie pieniędzy? Cisza była gęsta. Mogłabym usłyszeć muchę lecącą przez pokój. Wyciągnęłam telefon i zadzwoniłam na głośniku do prawnika babci. Zapytałam, czy babcia chciała, żeby reszta rodziny dostała cokolwiek. Nie, powiedział pewnie. Zastrzegła, że wszystko ma być wyłącznie dla pani, bo tylko pani kochała ją naprawdę. Wszyscy zamarli. Schowałam telefon do kieszeni. Powiedziałam, zatrzymuję wszystko i teraz dobrze wiem, kim jesteście. Brat się poderwał, wściekły. Nie możesz nas tak po prostu zostawić. Popatrzyłam na niego zimno. Patrz, jak mogę. Wstałam i już miałam wychodzić, ale jeszcze się odwróciłam. Sara, twój samochód nie jest zepsuty. Widziałam, jak nim dzisiaj przyjechałaś. Mike, twój post z wczoraj mówił o planowaniu wakacji, nie o komorniku. Mamo, tato, dach u was wygląda jak z katalogu. Otworzyłam drzwi. Zimne powietrze aż uderzyło mnie w twarz. Tata krzyknął z tyłu. Jak wyjdziesz, nie wracaj. Obróciłam się raz jeszcze i rzuciłam z uśmiechem. Nareszcie się z tobą zgadzam.